Artystyczne wydarzenia pełne serca odbyły się w sobotę zarówno w Galerii Zielonej w Puławach, jak i w klubie muzycznym Smok. Oba wydarzenia pomimo różnych miejsc i klimatu łączyło jedno – Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Bardzo się cieszę, że po kolejny rok jako Galeria Zielona możemy uczestniczyć w tym wielkim narodowym święcie dobrej woli, dobrej nowiny. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy ze wszechmiar jakby zasługuje na to, żeby się włączać, pomagać, uczestniczyć. To już jest kolejny rok, tak jak powiedziałem, kiedy, kiedy Galeria Zielona stara się zaprosić z jednej strony ludzi do nas, ale po to, żeby, żeby te puszki się wypełniały. Taki jest tego cel. Animacje dla dzieci, jak widać, to się cieszy zawsze dużym powodzeniem, bo tutaj malujemy twarze, rysujemy tatuaże z, z henny, malujemy obrazki, robimy fantastyczne figury z baloników, ale także sporo atrakcji dla, dla, dla ludzi starszych. Będą licytacje gadżetów orkiestrowych, będą licytacje fajnych dzieł sztuki. Będzie taki króciutki mini recital, który też mam nadzieję wszystkich tych, którzy się tutaj zgromadzili, przeniesie w takie lepsze troszkę czasy i, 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 i takie, takie miejsce, gdzie można myśleć tylko i wyłącznie o dobrych rzeczach, o których mówi Jurek Owsiak. Puławska społeczność nie pierwszy i na pewno nie ostatni raz pokazuje, że warto się jednoczyć, być razem i w obliczu wspólnego, fajnego celu robić coś dobrego i mam nadzieję, że to puławskie serce także za sprawą Galerii Zielonej będzie tak po prostu mocno pulsować i mocno bić.
Wydarzenie to zyskało dodatkowy koloryt dzięki malowaniu twarzy i stoiskom promocyjnym, które oprócz przedmiotów przekazanych na licytację przez sklep z Galerii Zielonej urozmaiciły atmosferę. Popołudniowa licytacja w klubie muzycznym Smok połączyła sztukę, dobroczynność i wspólnotę. Na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy trafiły nie tylko przedmioty z logo Fundacji Jurka Owsiaka, ale także dzieła puławskich artystów, które licytowane były za naprawdę duże pieniądze. Licytanci mieli okazję nabyć nie tylko obrazy, ale również unikatowe dzieła sztuki lokalnej, które pozostaną jako niepowtarzalne pamiątki z tego największego w kraju przedsięwzięcia charytatywnego.